Witam serdecznie wszystkich widzów i czytelników Telemagazynu, a ze mną Artur Szpilka.
Nie kto inny jak Artur Szpilka, witam serdecznie.
Chciałem taką, wiesz, przerwę jak taki ring announcer, żebyś ty albo powiedział, albo wiesz, Artur Szpila, Szpilka.
Narrację. Siemanko, witam serdecznie. Trochę taki, powiem ci, jestem nie że zestresowany, ale tak inaczej się czuję. Nawet nie wiedziałem, że jednak wolę wychodzić do walki, a tu jest zupełnie inna, inna, inne emocje.
Jak sobie radzisz właśnie, bo zazwyczaj walki, wiesz, walki o mistrzostwa wagi ciężkiej, a tutaj ścianka, film dokumentalny o tobie.
Wiesz, z tymi ściankami się już oswoiłem, bo byłem kiedyś w programie The pięćdziesiąt, więc tam też byliśmy na tych ściankach, ale no, powiem ci inne, no wiesz, wychodzę, przyszło, przyjechało bardzo dużo ludzi, nie tylko z Warszawy, ale przede wszystkim z całej Polski przyjeżdżają na tą właśnie premierę, więc kurczę, wiesz, jest też takie, a, moi przyjaciele przyjechali z Krakowa, z Mazur, wiesz, no jadą z praktycznie z całej Polski, także to ci powiem szczerze, no fajnie, no fajna, ciekawa rzecz i mam nadzieję, że film się spodoba, ale przede wszystkim to nie jest film tylko o sportowcu, ale o podnoszeniu się właśnie, chyba to jest najfajniejsze. Nie wiem, czy oglądałeś już ten film?
Oczywiście, że tak, więc zaraz będą kolejne, kolejne pytania.
No jak? To powiedz mi tylko, czy się podobał.
Podobał mi się przede wszystkim jako dokument sportowy, ale przede wszystkim tego ma dotyczyć drugie pytanie, że jest ta walka Zimmermana i na podstawie, o, o, na podstawie tej walki jest cała oś twojej kariery bokserskiej. To był twój pomysł czy reżysera? Bo to jest ciekawy koncept.
Nie, ja w ogóle, żebyś wiedział, ja w ogóle się reżyserowi nie wtrącałem do tego, ja ci powiem więcej. Ja miałem moment właśnie przy Zimmermanie, jak pamiętasz, jak oglądałeś, że ja już chciałem kończyć z tym filmem, w ogóle z walką, ale nie mówię o walce, ja z filmem całkowicie.
Tak, dwa tygodnie przed walką.
Po co mi ten film, jak ja już nie wiedziałem, co się ze mną dzieje, więc całe szczęście, że oni byli w tym czasie w domu, że to kręcili, bo ktoś by mógł sobie nie uwierzyć, że takie sytuacje się dzieją, a takie sytuacje mają sportowcy jeszcze w sportach walki, gdzie my się bijemy, a przychodzą takie sinusoidy emocji i kurczę, akurat mnie trafiło po przyjeździe od Michała ze Szczecina, z obozu, z Berserkersów. Nie, jak mnie normalnie złapało, to, to nie mogło puścić przez ponad tydzień czasu.
Dwa tygodnie, to mówisz zaraz walka, ale właśnie, wiele osób nie wie, ja wiem, że ty korespondujesz z postacią Andrzeja Kmicica. To jest inspiracja.
Znaczy ja się utożsamiam, a nie koresponduję.
Utożsamiasz.
Tak, jest to inspiracja, bo jak, bo jak siedziałem w zakładzie karnym, to właśnie byłem Andrzejem Kmicicem i troszkę tak jakby popatrzeć na to wszystko w moim życiu, to trochę tak jest. Nawet bym wcieliłem się w rolę Andrzeja Kmicica, bo jakby nie było, Babinicz, nie Babinicz, tylko Kmicic też wierzył w swoje ideały. Ja w tamtym czasie też wierzyłem. Ja nigdy się nie uważałem za złego człowieka, ale żyłem w określonej swojej bańce. I tak wierzyłem, że tak ma być, że tak trzeba robić. Wiesz, wiele rzeczy się zmieniło po, po moim, e, po moich walkach, po moich doświadczeniach. I wtedy na chwilę musiałem zamienić się w Babinicza i znowu jestem Andrzejem Kmicicem.
Właśnie, wchodzisz przy kawałku Kacpera H T A, może wejdziesz na grubo w rap.
Nie, no ja w rap nie, ja się na tym nie znam, ja szanuję osoby, które to robią, jak Kacper, jak reszta chłopaków i fajnie, bo też będą dzisiaj na premierze, przyjeżdżają, więc fajnie, no i kurczę, no szykujemy coś w Łodzi, no tak ci powiem.
Kiedy walka?
dwudziestego w Łodzi, nie?
dwudziestego listopada.
dwudziestego grudnia.
A nawet dwudziestego grudnia. Właśnie jak dwudziestego grudnia, no to niedługo święta Bożego Narodzenia. Stary, ty chyba jesteś najpopularniejszym wykonawcą świątecznej piosenki Merry Christmas.
Very Christmas. Very Christmas.
Very Christmas.
Very, yes, a ja śpiewałem Very Christmas, jeszcze wtedy <laughs> nie, nie znałem tak angielskiego i tak Very, Very Christmas. No i widzisz, to są takie, a, jak to się mówi, a, smaczki, takie smaczki, czy, tak, to jak you going down, wiesz, to, to są rzeczy, które, które już się wpisały w taką, w taką, taki obraz kibica, to są śmieszne, jak od, tak na przykład odszedłem od Lennoxa Lewisa, że nie było podpowiedzi, to też to tak, <laughs> gdzie byłeś?
Kultowe momenty w internecie.
A nie wiem, odszedłem, to było, to też, wiesz, to są już takie a, kultowe sceny, no, naprawdę.
To może płyta z piosenkami świątecznymi.
Spokojnie, na razie skupmy się na walce dwudziestego grudnia, Łódź, powrót po trzynastu latach, a, wielki, wielkie nazwisko, olbrzymi przeciwnik, o dziewiętnastej trzydzieści zobaczycie, kto to będzie.
Cycu i Pumba pomagają w takich trudnych momentach. U ciebie jest uskuteczniana dogoterapia?
Tak, to są moje, wiesz, to jest terapia, to jest moje, moje, moje cały świat, no nie ukrywajmy się, o, dla nich ja jestem ich całym światem, ale oni są dla mnie i a, nawet przed filmem wiedzieli, że jest, że się trochę denerwuję, że jest zupełnie coś innego niż walka, patrzą tak, czy idą, czy nie idą, czy ja ich zawołam, mówię, zostajecie w domu, także tak jak powiedziałeś, to jest, to jest, kurczę, no
Twoje dzieciaki.
moje dzieci stare i one to rozumieją, nie? One rozumieją. Pumba, jak wiedział, że jedzie ze mną na obóz, zapy-, to zapytaj się nawet Kostki czy Kamili. On, ja mu, ja mu powiedziałem i on czekał, on wiedział, że on nigdy nie czeka, jak ja wyjeżdżam na trening, bo on wie, że nie pójdzie. A tak to czekał przy bramce, czekał, tylko już patrzył na mnie, tylko czy mu powiem i od razu był, chodź, jedziemy, nie? A Cycu wiedział, że nie pojedzie, tylko Cycu jest po prostu już starszy, on po górach nie chodzi, nie?
Czyli na koniec może jako pierwszy przed świętami zaśpiewam Ho Ho Very Very Christmas.
Tak jest. Ho, ho, very, very Christmas, ho, ho, very, very Christmas and Happy New Year.
Ho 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 very Christmas. Ho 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 very Christmas. Ho happy New Year. Jesteśmy pierwsi, wcześniej niż Last Christmas. Arturze, dziękuję Ci za rozmowę. Polecam film dokumentalny Szpilka. Ogląda się super.
Dziękuję bardzo, właśnie mi zależy na waszej szczerej opinii, a nie że wchodzenie, bo to nie jest film, gdzie jest on, e, a, wszyscy głaszczą, tylko są surowe opinie, są opinie ludzi ze świata sportu, którzy też szli ze mną przez to życie i każdy ma swoje zdanie na ten temat.
Piękna rozmowa, oby częściej, oby dłużej.
Dziękuję.
Dzięki.